Zawsze wiedziałem, że autobusy nie mogą za szybko jeździć, ale takie ograniczenie z tyłu? Kurde, fajnie to wygląda. 40 na godzinę.
Tylko w Częstochowie takie rzeczy.
No już tutaj dotarł?
A co to jest?
40 z przodu, 40 z tyłu. Taki autobus z ograniczeniem prędkości.
Cześć kochani, z tej strony Eko Niezależna. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na owy materiał. Jeździmy czasami z Eko Niezależnym po mieście i widzimy... Często są jakieś po prostu ciekawe sytuacje. I takową nagraliśmy, kiedy wracaliśmy akurat na budowę i spotkaliśmy jedną ciekawą osobę, którą zresztą na pewno znacie, ale to przekonacie się w dalszej części materiału. I spotkaliśmy również, właściwie widzieliśmy autobus, który miał bardzo ciekawe ograniczenie co do prędkości poruszania się po drogach, ale to zobaczycie sami. O! Jagódki!
Jagódki?
Ty patrz, myślisz, że jadalne?
Wiesz co, myślę, że mogą być jadalne, ale to pewnie jest tak samo, jak i z tymi wszystkimi grzybkami. Bo nie wiem, czy wiesz, że wszystkie grzyby są jadalne. Tylko że niektóre jedynie raz.
A. Dobrze, w takim razie jagódki niech sobie rosną, jak sobie rosną, a ja zapraszam Was na dalszą część materiału. Do zobaczenia.
No, zawsze wiedziałem, że autobusy nie mogą za szybko jeździć, ale takie ograniczenie z tyłu? Kurde, fajnie to wygląda. 40 na godzinę.
Tylko w Częstochowie takie rzeczy.
Dobra, to co to? Tutaj mamy wprawdzie trochę jeszcze energii, ale chyba pasowałoby się podjechać, naładować. Bo dzisiaj tak pochmurno. Może byśmy skorzystali z ładowarki jakiejś publicznej. Niedaleko mamy. To zaraz zobaczymy, czy będzie wolna, nie?
Myślę, że będzie.
Tak myślisz?
Myślę, że będzie.
Obyś miała rację. Bo jak będzie zajęta przez 15 samochodów, to ja nie wiem, jak my się naładujemy.
Jak 15.
No, czasami to stoi 20 w kolejce. Ci ludzie po prostu stoją i jak na granicy dawniej. Jedna doba, druga doba, trzecia. A tu wreszcie można się naładować. Cóż za radość wielka wtedy jest. No, ile my tam jeszcze mamy do tej ładowarki? Z tego co kojarzę, to jakiś kilometr chyba.
No, coś koło tego.
No to zaraz będziemy.
No i dobra, i mamy wjazd na ładowareczkę. Zjeżdżamy.
Już, już.
No już, tak, już to bliziutko. Kurde, zajęte.
Ty. Ale moment, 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 ja kojarzę skądś to auto.
40. Ty, no co ty? Poważnie?
No serio, no patrz.
Ty, czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Ja znam tego gościa. Ja znam tego gościa. To chyba jest ten youtuber słynny.
Panie, myślałeś pan, że się naładujesz? Dupa! Nie ma ładowania!
Kurde, no nie, no co ty tu robisz? To nie masz swoich ładowarek, tylko nasze tu zajmujesz, jak to jest, jak ja naładuję? No powiedz mi, jak się ładuje?
O. Nie ma, nie ma, słuchaj.
No już tutaj dotarł?
A co to jest w ogóle?
40 z przodu, 40 z tyłu. To taki autobus z ograniczeniem prędkości.
A co on tu robi w ogóle?
No właśnie się zastanawiamy.
Taki stary autobus, ty. Ale on się chyba zepsuł. A nie, dobra.
No właśnie, bo za wolno jedzie, <laughs> albo szybciej nie może.
Bo mu się prąd skończył.
O właśnie.
Dawaj tutaj, nagrywaj, ja zaraz się odpinam, to się podepniesz.
Tak.
No.
Ale Waldku, ty powiedz taką jedną rzecz, bo jestem bardzo ciekawy. Dopiero ci o 10 oglądałem na YouTubie, to godzina 11, a ty już w Częstochowie.
No bo ja tak szybko nagrywam, wrzucam, ja mam takie łącze, człowieku, że w czasie drogi leciało już.
Kurde, no to jest niesamowite, no.
No. Najgorsze te rachunki są. Powiem ci, że tego ci zazdroszczę, kurna. Do mnie przyszło, nie wiem, czy widziałeś.
No widziałem właśnie, że 3800, tak?
3800 zł, tylko są za dwie instalacje, nie?
No tak, tak.
Za tą wcześniejszą 400, a tutaj 3, tam 600, coś takiego, mniej więcej.
No i to jest właśnie najbardziej dziwne, że przy takiej mocy instalacji masz 3800, a ja mam zaledwie 10 kWp więcej, mam 0. Wniosek? Dołóż dziesiątkę i będziesz miał 0.
Nie. Wniosek? Kradniesz prąd.
<laughs> Tak jest.
Nie ma innego wniosku.
<laughs> Nie ma innego wyjścia.
To się nie da. Tylko, że ja też lubię bardzo ciepło. Wiesz, ja teraz też się podgrzewam, nie?
Mhm.
Włączyłem sobie tam pompę ciepła, niech napiernicza i kilka jeszcze takich urządzeń podgrzewających, żeby mi po prostu ciepło było, bo ja strasznie lubię ciepło.
Mhm.
Ja sobie saunę teraz zrobiłem właśnie z tych wszystkich grzejniczków. To wszystko działa i ja sobie po prostu tak chodzę spocony, tam trochę się tylko, wiesz, tam przepłuczę i dalej znowu z powrotem do tej sauny, nie?
Mhm. No i to jest powód, dlaczego tak.
I to jest pewnie to.
No ciągnie, ciągnie prąd i to właśnie...
No. Kable grzewcze w trawniku, bo też chcę, żeby, wiesz, ładnie tam te korzenie szybko łapały, więc też żeby ten prąd.
Mhm. No i na zimę w tym momencie nie ma śniegu. Możesz sobie tak podgrzewać.
No właśnie, no i będę rozmrażał, tak.
Także bardzo fajne rozwiązanie.
Tak. A tak na poważnie to po prostu mam duże zużycie i tyle, no, życie.
Tak jest. Tak, słuchajcie, jak większość z nas, no niestety. Zużycia rosną, potrzeby rosną.
Ale spokojnie, nie wiem, czy zauważyłeś jeszcze jedną rzecz na tej fakturze. Wiesz, ile jest teraz VAT-u?
No. No miało być 5.
No jest.
No właśnie, ale to tylko do końca października.
A wiesz, co to by było, jakbym miał 23?
No, średnio licząc, byłoby to jakieś 4,5 albo 4600.
No, a powiedz mi jedną rzecz, bo to mnie ciekawi. Czy te 5, które tam jest, to jest na całej fakturze, czy to jakoś... Kiedy była ta zmiana? Bo ja nie pamiętam, kiedy była ta zmiana.
Ta zmiana była od tego, co pamiętam, od stycznia tego roku.
Aha, czyli...
Od stycznia i miała być do końca lipca.
Dzięki, dzięki Jareczku, żeś mi obniżył ten VAT, to teraz będę miał dobrze, po prostu o ten VAT chociaż. No.
Tak, ale miało być do końca lipca, a przedłużyli do końca listopada.
Ty. Ja to im zawsze proponuję, wszystkim, gdziekolwiek nie idę, mówię, a można bez VAT-u? <laughs> Muszę do elektrowni zadzwonić, zapytać, czy można bez VAT-u.
A może bez VAT-u. Tak jest. No, ciekawe, ciekawe.
No.
No, ja ci powiem, że ja mam bez VAT-u.
No ja wiem, że ty masz bez VAT-u właśnie, no.
<laughs> I to jest najlepsze.
Ale ty zainwestowałeś, wiesz, miliony monet i teraz...
Tak, ten VAT to już dawno poszedł. Także to już tak.
No człowieku, to już wiesz, a ja sobie z VAT będę mógł... Nie, nie będę mógł.
Poszedł na 150 lat do przodu poszedł.
Czekaj, bo chciałem zwrócić, nie. No tak, ale ty też VAT zapłaciłeś przecież w tym wszystkim, to o czym my w ogóle rozmawiamy?
No oczywiście, że tak, no. To o czym mówimy, no.
Czyli ja mam lepiej, taniej.
Dokładnie. Tak, on ma zdecydowanie taniej.
Taniej mam.
Mimo że ma drożej, to ma taniej.
Nieważne, ale mam taniej.
<laughs>
Po prostu zapłaciłem jedną ratę tego, co ty co miesiąc płacisz za ten sprzęt.
Mhm.
No więc o czym ty w ogóle mówisz, no.
No dokładnie.
A jeszcze wszyscy zawsze mówią, że na tych YouTubach nie wiadomo ile zarabiam, to mi się zwróci.
To się zwróci, tak.
Wielokrotnie, więc spokojnie.
Ja myślę, że warto w to inwestować, warto.
Pozdrawiamy. O, jest słońce.
Nie, o, i słoneczko wyszło, więc od razu ładowarka szybciej ładuje, słuchajcie.
Tak.
Tu już, słuchajcie, wiatraki chodzą i to pełną parą.
Tak, bo to nie jest ładowarka, jeżeli chcielibyście wiedzieć, to jest ładowarka z paneli fotowoltaicznych i z wiatraków, które zresztą słychać.
Tak jest. <laughs> Dobra, nie gadamy głupot, trzymajcie się, do następnego, cześć.